Chyba boss został. Tylko mi do pokonania i wygram chyba całą grę. Co ja mam tu zrobić? Wiem, że mam w niego walić, ale... No nie. Nie. Dedaj. Giń. O Jezu, walka. Oh my god. A mi się nic nie trafia. No nie, o, arbuz. Na arbuza mogę się zgodzić. To będzie chyba długa walka, żeby go zabić. Ja w ogóle nie mam y, towerów. O, bić go! Giń! Y, przeżył. Coś... O nie, o nie, nie, nie. Popiół się zmienisz. Zabiję cię. Już stracił dużo. W ciągu minuty. Więcej arbuzów. O, dobrze postawiłem. Mam trzy razy zamrażające. Do, więc jedno użyję. Mam tyle tych zamrażaczy. O, arbuz. Bardzo chętnie arbuz się przyda. No, zatrzymam go! Bijcie go! Bijcie, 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 ja go zatrzymam! Bijcie, bijcie, bijcie go! Bijcie go! Poprawię mu! Bijcie, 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 bijcie! O fuck! O, o nie! Stój! Nie uciekniesz! Nie uciekniesz! Nie uciekniesz, nie, nie, nie. Tylko, o, już uciekł mi, ale dobrze było. Dobrze, dużo mu zabrałem, to się liczy. What? E! Nie, nie ma tak! Nie zabie... Fuck, zmarnowałem tylko, nie zdążyłem. Jaki pech. No nie, no jeszcze skoczek. Co jeszcze? Ale już rękę stracił. Żal. Ale... O, no, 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 co zrobisz? Chciałbym wiedzieć co. Łatwy jesteś. O, zamrażający. Dobra, poprawię mu. Ależ seria. To będzie chyba najszybciej zabi- najszybsze zabicie bossa. Nie, nie wiem. Nie! Jaki skurwiel!
Jak się wkurzył, dobra, już mu tak nie będę robił. No nie, jeszcze gościu z rugby, super. Po prostu zaj fajnie, muszę go zatrzymać. O, super, jeszcze bije mnie z ten z katapultą. Ale fajosko się czuję teraz. Jaki frajer. Nie wierzę. Dobra, muszę to użyć, bo nie mam działek. O, dobrze, popraw mu. Dobrze, zatrzymać go. Popraw. Popraw. O fuck. O fuck! Nie, nie, nie! O. Kurwa, za wolny jestem. Super, tu mam dwa tołe. Ja pierdolę. Przepraszam, ale to jest, był teraz to rzucił mi dwa razy samochodzik. No nie wierzę, co to jest to. O, super, puścił mi tam co w ogóle wojsk. W ogóle działek nie mam, super. Ale fajnie, doniczki nie mam, potrzebna mi jest doniczka. O, super, wielkolud na dwunastej. Zatrzymam ich. Trochę spowolnię. Mo o nie, no dwa wielkoludy. Fuck out. Nie! O, już by uderzył. Uderzę go z tego. Musiałem, bo by mi zaraz... Ja jeszcze mu z tego poprawię. Popraw! No zabij go! Jest! Wygrywa się tak całą grę w ciągu pięciu minut. No i jeszcze może posłuchajmy sobie muzyczkę. A ja se to... Tak się wygrywa całą grę. Plants versus Zombies. I jeszcze końcowa melodia. Okay, you win no more eighteen praise focus with just want to make music video which you know is simply the zombies. Muzyczka końcowa, nie przeszkadzam.
Sunflower.
One, two, three. There's a zombie on your lawn. There's a zombie on your lawn. There's a zombie on your lawn. We don't want zombies on our lawn. I know your type, tall, dark, and dead. You wanna bite all the petals off of my head and then eat the brains of the one who planted me here.
No!
I'm just a sunflower, but see me power an entire infantry. You like the taste of brains, we don't like zombies.
I used to play football.
Football
Protons protect my head.
on his head.
I have a screen door shield.
Door shield.
We are the undead.
There's a zombie on your lawn. There's a zombie on your lawn. There's a zombie on your lawn. We don't want zombies on our lawn. Maybe it's time to reevaluate. I know you have a lot of food on your plate. Brains are quite rich in cholesterol. You're dead, so it doesn't matter. Instead, we'll use the solar power to make a lawn defense at any hour.
I like a tricycle.
Bicycle
There's butter on my head.
on his head.
I'm gonna eat your brain.
No, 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 no.
We are the undead.
There's a zombie on your lawn. There's a zombie on your lawn. There's a zombie on your lawn. We don't want zombies on our lawn.
No i tak się kończy Plants versus Zombies. Dalej minigry. Może już będę kręcił mini gry, mini gry, ale przeszłem całą grę. Jestem z tego dumny, więc tak kończymy serię Plants versus. Zombies. Więc pa!